Cześć, siemanko, z tej strony Mino, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Arise of Rovers na innym koncie, bo tak troszeczkę zapomniałem wam powiedzieć, że ja mam drugie konto. Tylko nie mówiłem wam, ponieważ zapomniałem jego hasła do niego, ale teraz mamy. I dzisiaj około 16, 17 i tak 16:30 Arise of Rovers będzie aktualizacja. Jak ja to wam wyślę, to pewnie będzie już 16:30, więc no, wbijajcie się na do gierki i ogólnie niestety zapomniałem hasła. I tak, jakby komentarze są wasze, więc piszcie, czy byście chcieli tego, czy byście chcieli też znaleźć tego konta, nie? I mam nadzieję, że się bardzo nie laguje, bo próbowałem odlagować to wszystko, ale mi nie laguje. Ale no, próbowałem, dałem więcej FPS-ów, żeby nagrywało. Dałem za... Jak zawsze to ustawienie. Głupie. A nie, mam znowu 10 FPS-ów. Nie wiem. No więc tak, dzisiaj się pogramy. Dzisiaj ze mną jest mój kolega, stoi i jest bardzo dobry, bo dzięki niemu mamy taką fajną gildię NPVP, która jest mocno rozbudowana. Ten typ ma jedną z nielicznych jakby tytułów, która się nazywa jak? No, jak? Drewienko.
Witam, witam, witam. Ja tak średnio cię słyszę, nie mogę cię podgłośnić, nie wiem czemu, telefon mój jest względem głośności.
Rozumiem. Jak się nazywa twój tytuł? Bo ja go nie pamiętam, bo ja go nie mam.
Czekaj, to, bo postaram się ciebie podgłośnić jakoś.
Jak nazywa się twój tytuł?
A mój tytuł to jest Halloween Monarch ogólnie.
No, to co? Halloween Monarch. To jest jedna z nielicznych, tak naprawdę, no, jedna z nielicznych rzeczy. Znaczy tytułów, no. Jakby ktoś się musiał zapytać, co ja mam, to nie mam dużo rzeczy, nawet nie wiem, jaka to jest liczba. Jakby no, przepraszam, ale ja nawet nie wiem, co ja mam. To jest po prostu takie...
Gdzie to jest? Czekajcie, to jest trochę takie no, takie zwariowane, nie? Bo ja nie, kilka, 3 dni temu przeszedłem, bo ja zapomniałem w ogóle wam nagrać inne rzeczy, nie? I ja sobie pograłem, dzisiaj jestem na mojej najlepszej wyspie i chyba z tego konta będą właśnie odcinki. Co ja wam na pewno chcę powiedzieć? Co oni dodadzą? Oni dodadzą kolejnych 100 pięter do Inferno Castle, do tego zamku, nie? I
Mm.
jakieś inne rzeczy, jeszcze jakieś tam naprawią rzeczy, bo czasami, ja wiadomo, są błędy, ale wiem, co dodadzą. Chyba ten event się w ogóle skończy. Więc no.
Ogólnie szczególnie Mino naprawił to, że jest to, gdzie niektórzy ludzie
Koledzy przerywa.
bez zdobywania wszystkich rzeczy.
Koledzy przerywa, ale chodzi o to, że niektóre są błędy, że jest błąd, przez co ludzie zdobywają wszystkie rzeczy jakieś, jeśli dobrze zrozumiałem. To kolega sobie internet tutaj ma. Często nawet. I są takie super nagrody, nie? Ja tutaj odbierałem, ale też mogę niedługo wam nagrać z tego konta, tylko tak. Powiedzmy, że tutaj jestem na drugim morzu, ja bym to bardziej nazwał drugim światem tak naprawdę, bo tutaj jest wszystko jakby no, nowe wszystkie rzeczy. Teraz, dlatego, że mi się nudzi. Minus nawet na ogrywać, bo to nagrywam na takim przyłączeniu mocnym, że idziemy zrobić sobie rangę. Strasznie nudzi. I w ogóle proszę, żebyście ocenili mojego skina pięknego, on wygląda.
Cześć, przyłożę ucho do telefonu, żeby cię usłyszeć.